Witam, kupiłem na Allegro listwy ochronne na ponton 11 cm. Pierwszy raz bawimy się w klejenie pontonu. Jak widać, nie jest to skomplikowane. Najpierw czyścimy ponton od spodu benzyną ekstrakcyjną, żeby odtłuścić. Potem tą listwę tak samo. Nakładamy klej z jednej strony, nakładamy klej z drugiej strony, dajemy wyschnąć 10 minut. I gdy wyschnie, przykładamy i nagrzewamy suszarką bądź opalarką. I tak jak widać, jeden element już jest przyklejony. Trzyma się super. Ochrona pontonu na pewno murowana. Polecam. Tak jak widać, lekkie uszkodzenia na pontonie. Wisła, kamienie. Zdecydowałem się na zakup czegoś takiego na Allegro. I klej, który według mnie jest najlepszy, mega szybko łapie i <laughs> nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł to zedrzeć. Polecam. Myślałem, że będzie gorzej, że to będzie jakoś ciężko szło, ale jak widać, nie ma z tym większego problemu. Listwa jest naprawdę fajna. Mówię, kleimy to po raz pierwszy sami w garażu. Sprzedający wysłał nam filmik, też mniej więcej jak to robić. Oglądaliśmy dwa razy. No i działamy dalej.